Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału, w którym przedstawię inną technikę ułatwiającą rozwiązywanie sudoku. Będzie ona opierać się na robieniu notatek, czyli korzystaniu z małych cyferek w nieco inny sposób niż było to omawiane w poprzednim odcinku poradnika do sudoku. Jeżeli nie wiesz, na czym polegają notatki w sudoku lub jeżeli nie znasz zasad gry, to zachęcam Cię do obejrzenia poprzednich odcinków poradnika do sudoku. Link do całej playlisty znajdziesz w opisie. A ja przechodzę do omówienia nowej techniki. Zgodnie z tytułem materiału omówimy dzisiaj notację Snydera. Wymyślił ją Thomas Snyder, niegdyś mistrz świata w sudoku ze Stanów Zjednoczonych, a także mistrz świata w łamigłówkach. Na czym ta technika polega? Na początek wybieramy sobie jedną cyfrę z 9, od 1 do 9 i skupiamy się na niej. Więcej o metodzie skupiania się na jednej cyfrze mówiłem w jednym z odcinków poradnika do sudoku. Jeżeli jest to dla Ciebie coś nowego, zachęcam Cię do jego obejrzenia. Jeszcze raz przypominam, link do playlisty znajdziesz w opisie. Ja dla przykładu wybiorę tutaj cyfrę 1. I na tej stronie to jest akurat fajnie, że jeżeli wybiorę jedną cyfrę, to one są automatycznie podświetlane, nie muszę tutaj kolorować ich. I tak jak mówiłem w odcinku o metodzie skupiania się na jednej cyfrze, patrzymy, jak te cyfry wpływają na położenie tej cyfry w blokach, w której jeszcze jej nie ma. Ja bym chciał wziąć pod uwagę ten oto blok w lewym górnym rogu. I zobaczmy, jak te jedynki wpływają na położenie jedynki w tym bloku. Przez tą jedynkę tutaj nie mogę mieć jedynki, prawda? A przez tą jedynkę tu nie mogę mieć jedynki. Więc podsumowując, te dwie jedynki eliminują mi taki oto krzyżyk. I oczywiście tam, gdzie już jest jakaś cyfra, jedynki nie mogę wpisać. A zatem zostały dokładnie dwa miejsca, gdzie może pojawić się jedynka. I w poprzednich materiałach powiedziałbym, że opuszczamy to i idziemy dalej. Natomiast możemy teraz skorzystać z małych cyferek. I do tego posłużą nam takie oto cyferki, to będą takie małe cyferki narożne i wpiszemy tutaj jedynki. To troszkę tłumaczy, dlaczego w poprzednim materiale mówiłem, że radziłbym na razie nie korzystać z tych narożnych małych cyferek do dzisiejszego odcinka. I te jedynki oznaczają, że dokładnie jednym z tych dwóch pól w tym bloku jest jedynka. I teraz, jeśli jedynka mi się tutaj gdzieś pojawi, chociażby tu, oczywiście tutaj strzelam, wcale tak być nie musi, przepraszam, to ja wiem dzięki tej notacji, że w tym bloku jedynka musi się znaleźć dokładnie w tym polu, ponieważ było tylko dwa dostępne pola dla jedynki w tym bloku, a teraz już jest tylko jedno i musiała być ona tutaj.
A zatem, podsumowując, wpisujemy małe cyferki w obrębie bloku tylko wtedy, kiedy są dokładnie dwa miejsca, do których może trafić dana cyfra. Dokładnie dwa, nie więcej. Pozwolę sobie teraz to cofnąć, bo to była demonstracja. I zostają tutaj te dwie jedynki i jeżeli któraś z jedynek zniknie, no to automatycznie mogę w to drugie miejsce wpisać jedynkę. I tak teraz będziemy robić dalej, skupiając się na kolejnych cyfrach. Wrócę więc do tej jedynki tutaj i spróbujemy rozwiązać tę planszę, korzystając z tej notacji. I w tym bloku również mamy podobną sytuację, ponieważ ta jedynka nam mówi, że tu nie mogę mieć jedynki, a zatem zostały tylko te dwa pola dla jedynki. I znów skorzystam tutaj z tych małych cyferek narożnych i wpiszę, że w jednym z tych dwóch pól jest jedynka. Możecie tutaj kliknąć po prostu myszką, ewentualnie można przytrzymać Shift i wpisać cyfrę z klawiatury. No, wróćmy dalej do jedynek. W tym bloku mamy ciekawą sytuację. Dół jest zajęty, góra też zajęta, czyli jedynka musi być na środku. Przez to jedynkę tu nie mogę mieć jedynki, więc jedynkę śmiało mogę wpisać tutaj. W tym bloku też jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ ta jedynka nam mówi, że tu nie mogę mieć jedynki, zaś jedynka ta mówi, że tu nie mogę mieć jedynki. A zatem, biorąc pod uwagę jeszcze te dwie cyferki, jedynka jest w jednym z tych dwóch białych pól. No to znów skorzystam z notacji Snydera i zapiszę dwie małe jedynki w tych kwadracikach. Ok. Jeszcze jakieś tutaj wnioski? O, to jest bardzo ciekawe wnioskowanie na podstawie tej notacji Snydera. Przyjrzyjmy się temu oto blokowi. Lewa kolumna jest zajęta, centralna również, czyli jedynka musiałaby być w prawej kolumnie, ale przez to, że mam tutaj jedynki w jednym z tych dwóch pól, to w tym polu nie mogę mieć jedynki, bo gdybym miał jedynkę w tym polu, to nie miałbym miejsca dla jedynki w tym bloku i to jest oczywiście niemożliwe, ponieważ muszę mieć jedynkę w tym bloku. A zatem, cofnę, tutaj jedynki mieć nie mogę, ze względu na te dwie jedynki. Po prostu jedynka już jest jakby zajęta w tym wierszu przez te dwie jedynki. Ponieważ więc z tych trzech pól tu nie mogę mieć jedynki, więc zostały dokładnie dwa miejsca dla jedynki w tym bloku i ja pozwolę sobie znów użyć notacji Snydera i wpisać te dwie jedynki tutaj. Ok. Teraz w tym bloku może jeszcze coś się uda tutaj zdziałać. Ta jedynka nam mówi, że tu nie mogę mieć jedynek i teraz znów korzystając z tego, że w tym wierszu jedynka już jest jakby zablokowana, ona jest w jednym z tych dwóch pól, no to w tych polach też nie mogę mieć jedynki, bo znów, gdybym miał jedynkę na przykład tutaj, no to znowu nie mam miejsca dla jedynki w bloku, jest to oczywiście sprzeczność. A zatem w tych polach nie mogę mieć jedynki, a zatem zostały te dwa białe pola dla jedynki w tym bloku i znów skorzystam z notacji Snydera I wpiszę dwie małe jedynki. I teraz, korzystając z tych dwóch jedynek, ja wiem, że w obrębie tego wiersza jedynka musi być w tych dwóch polach. No bo znowu, gdybym miał jedynkę na przykład tutaj, oj, to był akurat zły przykład, bo tu jedynka już jest, ale gdybym na przykład tu miał jedynkę, no to nie mam miejsca dla jedynki w tym bloku. Jest to znowu sprzeczność. A zatem korzystając z tych dwóch jedynek, tutaj jedynki mieć nie mogę. Czyli mogę ją tutaj śmiało usunąć. Więc zostało jedno miejsce dla jedynki w tym bloku i jest to tutaj. Także widzimy, że dzięki tej notacji możemy też czasem wnioskować, niekoniecznie mając tylko duże jedynki na planszy, lecz również te małe. I chyba na razie nic więcej z jedynką już nie działamy, a zatem przechodzimy do kolejnej cyfry. Jest to cyfra na przykład 2. Oczywiście w praktyce bierzemy te cyfry, których jest najwięcej na planszy. W tym bloku sytuacja jest chyba rozwiązana, ponieważ góra jest zajęta, dół zajęty, więc musi być dwójka w środku. No i jest tylko jedno pole dla dwójki, jest to tutaj, o przepraszam. Co dalej? Tutaj teraz w tym bloku. Lewa kolumna zajęta, centralna zajęta, czyli dwójka musi być w prawej kolumnie, czyli są dokładnie dwa, jedno z dwóch pól, w których może trafić dwójka w tym bloku i są to te dwa pola. I znowu skorzystam z metody Snydera i zapiszę tu małe dwójeczki. Oj, narożne dwójeczki. Tutaj przy okazji chciałbym zwrócić uwagę, że akurat w przypadku tej strony polecam korzystać z centralnych małych cyferek. Jeżeli wpisujemy małe cyferki, które mogą pojawić się w obrębie jednego kwadracika, czyli na przykład jeżeli wiem, że w tym kwadraciku, to jest oczywiście znowu demonstracja, wiem, że na przykład w tym bloku jest, nie wiem, 5 i 7, jedna z tych dwóch cyfr, to polecam korzystać z tych centralnych małych cyferek, natomiast jeżeli korzystamy z notacji Snydera, to polecam te narożne małe cyferki. Jeżeli wasza aplikacja ma tylko jeden typ robienia tych małych cyferek, to nie polecam mieszać obu metod, tylko wybrać sobie jedną. Na przykład albo korzystamy tylko z metody Snydera, albo korzystamy z tych takich centralnych małych cyferek. To taka drobna uwaga. Natomiast na tych stronach online na ogół można korzystać z dwóch typów małych cyferek, co jest akurat moim zdaniem wygodne. Ok, coś jeszcze z dwójkami możemy zdziałać? Wydaje mi się, że chyba już nie. Tutaj na przykład mamy w tym bloku, zobaczmy, Ta dwójka nam mówi, że tu nie mogę mieć dwójki, a ta dwójka nam mówi, że tutaj nie mogę mieć dwójki. Czyli dwójka jest możliwa w trzech polach. No to nie korzystamy z metody Snydera, tylko wtedy, kiedy są dokładnie dwa pola, w które może trafić dana cyfra. Także ja tutaj więcej zastosowania nie widzę dla dwójek, więc idziemy do kolejnej cyfry. No trójka jest samotna, więc trójkę pominiemy, to czwórki zobaczmy. Ok, w tym bloku jest spoko nawet. Góra zajęta, środek zajęty, czyli czwórka musi na dole, więc czwórka musi być tutaj. Teraz w tym bloku prawa kolumna zajęta, lewa również, czyli czwórka musi w środkowej kolumnie, więc jeden z tych dwóch pól znów korzystam z metody Snydera i wpisuję tutaj dwie małe czwórki. I na moje oko nic już więcej nie zdziałamy z czwórkami, także idę teraz do piątki. Jeśli chodzi o piątkę, o, w tym bloku jest dosyć ciekawie, ponieważ ta piątka nam mówi, że w tych dwóch polach nie mogę mieć piątki, a ta piątka wyklucza nam to pole, żeby było piątką, czyli zostało nam jedno pole, jest to tutaj piątka. Teraz tutaj w tym bloku centralna kolumna zajęta, prawa zajęta, piątka musi w lewej kolumnie, tu piątki być nie może przez tę piątkę, więc piątka jest tutaj. Teraz w tym bloku góra zajęta, dół zajęty, piątka musi być na środku. Tu nie mogę mieć piątki przez tę piątkę, więc piątka jest w jednym z tych dwóch pól i znów skorzystam z metody Snydera i wpiszę tu dwie małe narożne piątki. Ok. W tym bloku też jest ciekawie, ta piątka wyklucza nam te dwa pola, czyli piątka jest w jednym z tych dwóch pól i znów metoda Snydera, wpisuję dwie małe piątki. I jeszcze w tym bloku centralna kolumna zajęta, prawa zajęta, piątka musi w lewej kolumnie, tu piątki mieć nie może przez tę piątkę, więc piątkę wpisuję tu. I chyba to jest wszystko na razie, tutaj nic nie jestem w stanie wymyślić z tymi piątkami. Idziemy dalej, teraz szóstka. Jeśli chodzi o szóstkę, to ciekawa sytuacja jest na przykład w tym bloku, ponieważ ta szóstka nam wyklucza te trzy kwadraciki, a ta szóstka te trzy kwadraciki, czyli zostały nam dwa białe pola dla szóstki. W jednym z tych dwóch pól jest szóstka w tym bloku, więc już korzystam z metody Snydera i szóstka jest jeden z tych dwóch pól. I te dwie szóstki bardzo ładnie wpływają nam na położenie szóstki w tym bloku. O, zobaczmy. Dół jest zajęty i przez to, że są tutaj te dwie szóstki w tym bloku, góra też jest zajęta. Znowu, gdyby w którymś z tych pól była szóstka, na przykład znowu tutaj, no to jest akurat zły przykład, ale tutaj na przykład, no to znów nie mam miejsca dla szóstki w bloku, jest to sprzeczność. Czyli przez te dwie szóstki w tym wierszu nie mogę mieć szóstki już w tym wierszu, czyli góra też jest zajęta, czyli szóstka musi być na środku, ale ta szóstka nam mówi, że tu nie mogę mieć szóstki, czyli szóstkę wpisuję tutaj. Teraz w tym bloku Centralna kolumna zajęta, prawa zajęta, szóstka musi w lewej kolumnie, tu nie mogę mieć szóstki, w jednym z tych dwóch pól jest szóstka. No więc korzystam z metody Snydera. I w tym bloku też jest ciekawa sytuacja. Ta szóstka nam wyklucza te dwa pola, a ta szóstka to pole. Czyli zostały nam tylko te dwa pola możliwe, więc tu notacja Snydera. I przez te dwie szóstki teraz tutaj nie mogę mieć szóstki, bo gdybym tu miał szóstkę, no to nie byłoby miejsca dla szóstki w tym bloku. Jest to sprzeczność. Czyli tu szóstki mieć nie mogę, więc szóstkę wpisuję tutaj. I mogę to zrobić dlatego, bo wpisywałem te małe cyferki tylko wtedy, kiedy były dokładnie dwa miejsca możliwe w danym bloku, a nie więcej. Więc jeśli jedno zniknęło, no to automatycznie drugie musi być prawdziwe. Super, idziemy dalej. Teraz może siódemki. Tu jest sprawa chyba wyjaśniona. Środkowy jest zajęty, górny też, więc siódemka jest na dole, musi być tutaj. Teraz tu też jest chyba wyjaśnione. Prawa kolumna zajęta, centralna również, więc siódemka jest w lewej kolumnie. Teraz w tym bloku lewa kolumna zajęta, centralna również, siódemka jest w prawej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól korzystam z metody Snydera. W tym bloku dół zajęty, środek wiadomo, czyli siódemka jest na górze, ta siódemka wyklucza ten kwadracik, czyli siódemka jest jeden z tych dwóch pól i używamy znowu notacji Snydera. A w tym bloku natomiast tutaj nie mogę mieć siódemki, tu nie mogę mieć siódemki, czyli zostały trzy pola. Nie korzystam wtedy z notacji Snydera. Może teraz ósemki. Ósemki są niestety tylko dwie, ale to na razie może wystarczy trochę, bo w tym bloku ta ósemka nam mówi, że tu nie mogę mieć ósemki, a ta ósemka nam mówi, że tu nie mogę mieć ósemki, czyli ósemka jest jeden z tych dwóch pól. Znów metoda Snydera. I dziewiątka. Dziewiątka. W tym bloku dziewiątka nie może być tu, czyli dziewiątka jest jeden z tych dwóch pól. Notacja Snydera. I w tym bloku ta dziewiątka wyklucza nam te trzy kwadraciki, dziewiątka jest jeden z tych dwóch pól, jest to tutaj. No i jeszcze w tym bloku prawa kolumna zajęta, lewa również, więc dziewiątka jest w centralnej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch kwadracików. Ok, i jak już przeskanowaliśmy tutaj wszystkie cyfry od 1 do 9, to możemy wrócić do tych standardowych metod rozwiązywania sudoku, czyli chociażby wypełnianie wierszy, kolumn lub bloków 3 na 3, gdzie brakuje mało cyfr. No i ja tutaj wezmę pod uwagę na przykład ten blok, brakuje tu trójki, ósemki, dziewiątki i akurat w tym kwadraciku nie mogę mieć ani dziewiątki, ani ósemki. Zatem tu muszę wpisać trójkę.
Teraz, o, ta trójka jest dosyć ciekawa, ponieważ ona wyklucza nam z tego bloku trzy górne kwadraciki, czyli tutaj trójka też musi być w jednym z tych dwóch pól i jednocześnie dziewiątka, czyli tutaj mamy taką pewnego rodzaju parę. Musi tu być zarówno dziewiątka, jak i trójka, czyli może ja teraz usunę te narożne małe cyferki, a wpiszę te centralne, że w tych dwóch polach musi być po prostu 3 i 9. I teraz przez to, że tutaj muszę mieć trójkę w jednym z tych dwóch pól, to w tych dwóch polach nie mogę mieć trójki, no bo znowu wtedy nie miałbym miejsca dla trójki w żadnym z tych wolnych kwadracików w tym bloku. Czyli skoro tu nie mogę w tych dwóch polach mieć trójki, trójkę muszę wpisać tutaj. I teraz ta trójka nam mówi, że w tym bloku tu nie mogę mieć trójki, więc trójka jest tu. O, i teraz zobaczmy, zniknęła nam jedna piątka, została nam tylko jedna narożna piątka w tym bloku. No to ja już wiem na mocy notacji Snydera, że piątkę muszę wpisać tutaj. Teraz ta piątka usunęła nam, może cofnijmy, ta piątka usunie nam tę piątkę tutaj z tego kwadracika, więc została nam jedna narożna piątka, no to muszę ją wpisać tutaj. I chyba mamy wszystkie piątki w tym momencie, także jest to jakiś postęp. Tutaj czwórkę wpisuję, została tylko jedna narożna czwórka, więc wpisuję ją. Teraz w tym bloku brakuje jedynki, ósemki. Ta ósemka nam mówi, że tu nie mogę mieć ósemki, ósemkę wpisuję tu, a tu wpisuję jedynkę. I teraz ta jedynka usunęła nam jedną narożną jedynkę, więc druga narożna jedynka jest tą prawdziwą jedynką, dzięki notacji Snydera. I przy okazji mamy tylko jedną dwójkę narożną, więc musi być ona prawdziwa. Wpisuję dwójkę tutaj. Teraz mam tylko jedną ósemkę w narożniku, więc ona musi być prawdziwa, więc ósemkę wpisuję tu i została nam jedna dziewiątka, też ją wpisuję i tutaj już uzupełniam blok, wpisując trójkę. Także szybki postęp dzięki połączeniu kilku technik z poprzednich odcinków poradnika do sudoku. Ok, teraz w tym wierszu brakuje nam dwójki i czwórki. Czwórka nam mówi, że tu nie mogę mieć czwórki, wpisuję czwórkę tu, a tu dwójkę. Teraz te dwójki, popatrzmy na nie. Góra, środek zajęty, dwójka jest na dole. Tu nie mogę mieć dwójki, więc dwójka jest tu. Super. Teraz w tym bloku muszę mieć jeszcze ósemkę i dziewiątkę i ponieważ ja wiem, że to są dokładnie ósemki i dziewiątki, więc znów skorzystam z tych centralnych małych cyferek i wpiszę tutaj po prostu 8 i 9.
W tym wierszu brakuje nam dwójki, dziewiątki w tym centralnym wierszu. I nie mamy niestety pomocy ani w tej kolumnie, ani w tej kolumnie, więc tutaj akurat wpiszę te małe cyferki centralne, żeby podkreślić, że w tych dwóch polach jest albo dwójka, albo dziewiątka. Ok. W tej kolumnie brakuje nam trzech cyfr. Są to cyfry 6, 7 i 9. I chyba na razie nie jesteśmy w stanie zbyt dużo o tym powiedzieć. Mógłbym tu jeszcze umieścić centralne małe cyferki, ale myślę, że to by troszkę było, raczej namieszałoby troszkę bardziej niż pomogło, także ja może tego tutaj nie zrobię. Myślę, że po prostu czegoś tutaj, o, czwóreczki, właśnie. Czwóreczki. Prawa kolumna zajęta, centralna zajęta, więc czwórka jest w lewej kolumnie, musi być tutaj. Teraz w tym bloku popatrzmy. Środkowy wiersz zajęty, dolny zajęty, czwórka jest w górnym wierszu. Przez tę czwórkę tu nie mogę mieć czwórki, więc czwórka jest jednym z tych dwóch pól. Znów notacja Snydera. Wpiszę tutaj dwie małe czwórki. OK. Ok, widzę tutaj jedną dosyć ciekawą rzecz. O, to jest bardzo ciekawe. To jest znowu... Skorzystamy troszkę poniekąd z wnioskowania na podstawie metody Snydera. Ta dziewiątka w tym bloku, ta dziewiątka nam mówi, że tu nie mogę mieć dziewiątki. Dziewiątka jest jednym z tych dwóch pól. Ja wpiszę te narożne dziewiątki i teraz przez to, że dziewiątka jest jednym z tych dwóch pól, tutaj nie mogę mieć dziewiątki, no bo znowu, gdyby tu była dziewiątka, no to nie miałbym miejsca dla dziewiątki w tym bloku, byłoby to znowu niemożliwe, więc przez te dwie dziewiątki narożne, tu nie mogę mieć dziewiątki, a zatem dziewiątka jest tutaj, duża dziewiątka, a tu jest trójka. Teraz centralna kolumna zajęta, lewa zajęta, trójka jest w prawej kolumnie i teraz została mi jedna narożna jedynka tylko, więc wpisuję ją. Centrum lewo zajęte, jedynka jest po prawej stronie. Teraz ósemki. Tu nie mogę mieć ósemki, ósemka jest tutaj, a tutaj wpisuję dziewiątkę, żeby wypełnić blok. Teraz środek zajęty, góra zajęta, dziewiątka jest na dole. O, i teraz ta dziewiątka usunęła nam stąd małą dziewiątkę, więc dziewiątka jest tu, a tu jest ósemka.
Teraz ta dziewiątka i ta dziewiątka, no mówią, że tu musi być któryś z tych dwóch pół dziewiątka, przez to dziewiątkę tu jej nie mogę mieć, więc dziewiątka jest tu. Zniknęła mi jedna mała siódemka, więc druga mała siódemka jest prawdziwa, czyli tu muszę mieć siódemkę. Zniknęła mi teraz jedna mała szóstka, więc druga szóstka jest prawdziwa, wpisuję ją. Teraz to samo się dzieje z tą czwórką, jest tylko jedna czwórka w narożniku, wpisuję ją. No i tu jest jedna tylko mała cyfra w środku, więc ja wpisuję. I tutaj też podobnie wpisuję dziewiątkę. Tu jest jedna szóstka tylko w narożniku i ją wpisuję. I jak widzimy, zbliżamy się powoli już do końca. W tym bloku czwórka, tu nie mogę jej mieć, więc jest tutaj. Tu wpisuję trójkę. W tej kolumnie brakuje mi ósemki, a w tym bloku trójki. W tej kolumnie brakuje ósemki, w tym wierszu zaś, w czwartym wierszu dwójki, w tym środkowym bloku siódemki, tutaj musi być siódemka i tutaj ostatnią cyfrą na planszy będzie ósemka. I udało nam się tę planszę rozwiązać, korzystając między innymi na początku z notacji Snydera. I ogólnie polecam tę notację stosować zwłaszcza na początku rozwiązywania plansz sudoku. Mam nadzieję, że po tym materiale będziesz już umieć używać nie tylko małych cyferek centralnych, ale także również tych narożnych dzięki metodzie Snydera, która ułatwia zwłaszcza tutaj rozpoczęcie rozwiązywania plansz sudoku. Tradycyjnie zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym kanałem, zachęcam również do jego subskrypcji. Zachęcam również do odwiedzenia fanpage'a na Facebooku. Link również jest w opisie. A ja tymczasem powoli się z Wami żegnam. Życzę wszystkiego dobrego, powodzenia w korzystaniu z notacji Snydera i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam.